Lewy, prawy prostój sto dwadzieścia do góry. Prawy sześć, ciąć szczytem długi. sto dwadzieścia prostować. Szczyt lewy prostować osiemdziesiąt, prawy sześć, do lewy sześć, do prawy pięć minus przyciąć. pięć minus przyciąć, osiemdziesiąt. Lewy cztery plus, cztery plus do prawy cztery nie ciąć. osiemdziesiąt, lewy cztery minus, późno zacisk nie ciąć, do trzy minus. Późno zacisk nie ciąć do trzy minus, do prawy pięć minus, długi do cztery zacisk, pięćdziesiąt. Lewy pięć, nie ciąć, sto pięćdziesiąt, lewy cztery, zacisk nie ciąć. dwieście prostować. Prawy pięć minus z uwagą nie ciąć, osiemdziesiąt, lewy cztery nie ciąć. dwieście w dół. Uwaga, lewy trzy nie ciąć. sto trzy nie ciąć. sto. Prawy pięć minus ciąć, sto prostować. Prawy pięć, do lewy pięć, do pięć minus przyciąć szczytem zacisk. osiemdziesiąt, lewy cztery do dwa. cztery do dwa. Do prawy lewy cztery, do prawy pięć, zacisk, do prawy sześć. osiemdziesiąt, prawy sześć minus, pięćdziesiąt, lewy pięć, przyciąć do prawy sześć szczytem, pięćdziesiąt, prawy sześć minus, osiemdziesiąt, prawy cztery z uwagą ciąć, sto dwadzieścia prostować, lewy cztery minus, zacisk szczytem, do lewy sześć przyciąć, do prawy pięć plus, śmiało długi, osiemdziesiąt, szczyt prawą, prawy sześć, sto, lewy pięć minus, zacisk przyciąć, osiemdziesiąt, prawy pięć, pięćdziesiąt, lewy cztery plus, prawy pięć do sześć szczytem, osiemdziesiąt trzy kana, lewy cztery do prawy cztery, sto prostować, lewy sześć minus, zostań do prawy pięć minus, zostań zacisk, do lewy pięć plus, pięćdziesiąt, prawy cztery do trzy minus wąsko, lewy sześć klej, do prawy sześć minus, pięćdziesiąt, lewy dwa ślisko, sto, prawy trzy minus, do lewy sześć, śmiało dno, sto pięćdziesiąt prostować, szczyt prawą, do lewy sześć, sto, Lewy sześć, pięćdziesiąt, prawy cztery plus, śmiało ciąć. sto dwadzieścia, szczyt lewą. Do prawy pięć plus, sto. Lewy dno, pięćset prostować przez szczyt. Prawy sześć minus, pięćdziesiąt, prawy dwa minus, nawrót. Do lewy, do lewy trzy plus, dwieście. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Do dwieście. Lewy pięć minus, zacisk z uwagą. Do prawy sześć. Do lewy sześć klej. Do prawy cztery plus, sto dwadzieścia. Prawy cztery wypuść. Do trzy minus zacisk. Do prawy trzy minus zacisk. sto. trzy minus zacisk. sto. Szczyt prawą osiemdziesiąt, lewy cztery minus, późno. sto dwadzieścia. Prawy sześć, śmiało klej, zostań, dwieście. Lewy cztery plus długi, śmiało. Do lewy sześć, pięćdziesiąt. Prawy pięć minus, zacisk, przyciąć pięćdziesiąt, lewy sześć, osiemdziesiąt, lewy sześć, sto, lewy dno, sto dwadzieścia. Prawy pięć z uwagą. pięć z uwagą, dwieście. Prawy pięć, do lewy pięć minus, zacisk. Minus zacisk, sto dwadzieścia. Prawy pięć minus, osiemdziesiąt, prawy dwa plus, nie ciąć, albo trzy minus. sto dwadzieścia. Prawy sześć długi albo dno, długi dno, sto, prawy sześć prawą, pięćdziesiąt, lewy cztery, dwadzieścia, lewy jeden nawrót. Lewy jeden nawrót. sto pięćdziesiąt prostować przez szczyt. Lewy pięć może ciąć, sto pięćdziesiąt prostować do muru. Lewy sześć minus długi, sto prostować do słupa. Lewy sześć minus szczyt lewą sto, prawy sześć, opa, prawy sześć, sto, szczyt lewą dziesięć, prawy trzy minus wąsko, prawy wąsko, sto prostować, prawy pięć minus, do lewy pięć długi, dwadzieścia, prawy cztery plus, prawy cztery plus, do prawy ciąć trzydzieści, lewy pięć plus, sto, prawy cztery plus, sto dwadzieścia przez szczyt, lewy tul ciąć do prawy pięć minus, z uwagą wejście, ciąć osiemdziesiąt, lewy dwa minus nie ciąć, dwa minus nie ciąć, pięćdziesiąt prostować, prawy cztery, do, do prawy, prawy cztery długi, nie ciąć, Prawy dwa, nie ciąć, do prawy dwa minus. Nie ciąć, do lewy dwa minus wąsko, nie ciąć, pięćdziesiąt, prawy sześć, pięćdziesiąt, lewy ciąć, do prawy trzy minus, zacisk, nie ciąć z uwagą, nie ciąć z uwagą, sto dwadzieścia, prawy pięć minus, dwieście prostować do muru, lewy dwa minus, ciąć, do prawy dwa minus, za mostek, do lewy prawy dno, osiemdziesiąt, lewy sześć, długi, dno, do prawy sześć minus, zostań, pięćdziesiąt, lewy cztery plus, pięćdziesiąt, lewy sześć, tul, osiemdziesiąt, prawy pięć minus, zacisk, zostań późno, do lewy cztery minus, do lewy cztery minus, do prawy ciąć szczytem, pięćdziesiąt, lewy sześć, przyciąć, sto prostować, prawy cztery, głęboko ciąć z uwagą, wybija, wybija, głęboko ciąć z uwagą, dwieście, lewy sześć, osiemdziesiąt, prawy sześć, zostań, spoko, wybija, pięćdziesiąt, lewy trzy minus, z uwagą zacisk, sto pięćdziesiąt, szczyt lewą, do prawy pięć, przyciąć, osiemdziesiąt, prawy pięć, zacisk, przyciąć, tować, prawy cztery minus, zacisk, sto, prawy sześć, przyciąć wejście do lewy sześć, dwieście, lewy sześć, wypuść, sto, szczyt prawą, trzydzieści, lewy cztery minus, cztery minus, sto, lewy cztery plus, wypuść do lewy pięć długi, sto, lewy sześć minus, szczyt środkiem, osiemdziesiąt, lewy sześć, szczyt lewą, lewy sześć, tul do prawy sześć, do lewy cztery, ciąć ślisko, ciąć ślisko, lewy pięć, trzydzieści, prawy trzy minus, zacisk, trzy minus, zacisk, metalotna do lewy sześć minus, okej już, dobra, ale ciężki O S, kurczę, no.